No porównują ten pasaż do tego w Mediolanie. Kolejny dzień naszej wizyty w Odessie. Tym razem jedyny dzień zgodnie z prognozą, gdzie pogoda jest gorsza, bo jest około 22-23 stopni. Padało w nocy, dlatego też dziewczyny poszły na godzinne zakupy do galerii. Dały mi godzinę wychodnego, więc krótki jeszcze spacer tutaj po Arkadii w okolicach tego głównego deptaku. A mimo wszystko dzisiaj jeszcze jedziemy do centrum, żeby zobaczyć tą część centrum, której nie udało się zobaczyć za pierwszym razem, więc zapraszam na dzisiejsze zwiedzanie. A tutaj przegapiłem jedną rzecz ostatnio, bo widzę, że jest wypożyczalnia rowerów, także rowerów elektrycznych tutaj. Zaraz zobaczę ceny dla Was, po ile taka przyjemność. No i to jest od razu tutaj przy tej fontannie. Wypożyczenie roweru elektrycznego za godzinę to jest 400 hrywien plus 1000 hrywien kaucji, a normalny rower 70 hrywien za godzinę plus 500 hrywien kaucji. Co było do przewidzenia w taką pogodę? Ludzi na plaży prawie zero, a jest po 12. A jak widzieliście kilka dni temu, jak tutaj byliśmy, to praktycznie wszystko już było pozajmowane, ale muzyka gra nadal cały czas. Widać, że dbają o plażę, tutaj akurat wyciągają glony. Rozmawiałem tutaj z pewnym Ukraińcem, który powiedział, że w tych dniach, w których my jesteśmy, akurat woda wyjątkowo jest zagloniona, bo zazwyczaj jest, może będę się powtarzał, ale tam gdzie byliśmy na tej plaży z basenem i w kierunku delfinarium, jest o wiele lepszy klimat. Te plaże są o wiele szersze, knajpki klimatyczne, muzyka tak głośno nie gra, a jak już jest muzyka, to jest lekka, subtelna, że tak powiem, restauracyjna. No i nam bardziej się podoba, więc jakbyśmy mieli następnym razem być jeszcze w Odessie i szukać noclegu, to na pewno byłoby to w okolicach tej kolejki linowej, między delfinarium a tą kolejką linową. Praktycznie na każdym rogu macie możliwość wymiany pieniędzy. Bez problemu wymienicie złotówki. Jeżeli ktoś jedzie do Odessy z myślą, że to jest Ukraina i będzie mega tanio, to muszę go trochę sprowadzić na ziemię. Nie mam wielkiego doświadczenia w podróżowaniu po Ukrainie. Byłem wcześniej we Lwowie i faktycznie wtedy, ale to było prawie 10 lat temu, i faktycznie wtedy było bardzo tanio. Ale Odessa jest kurortem, tak? Więc te ceny są polskie, nawet ciut, ciut większe miejscami. Przejazdy, komunikacja miejska, Uber to z pewnością i wejściówki są tańsze niż w Polsce.
Jesteśmy już w centrum, pogoda się już polepszyła znacząco i jakieś 300, może ciut więcej metrów od dworca znajduje się targowisko Privoz, w którym podobno można kupić wszystko, a wszyscy polecają sok z granatów, który jest lepszy niż ten w Izraelu, więc idziemy to sprawdzić. Obowiązkowo czas na zakupy, mimo że dzisiaj była zaliczona galeria handlowa w Arkadii, no to taki bazar, targ robi swoje i dziewczyny nie mogą się powstrzymać od zakupów. A tu mamy raki, jeszcze się ruszają. Niestety nie udało nam się znaleźć soku z granatu. Może to nie sezon. Ludzi tłum. No i tak jak mówiłem na samym początku, można kupić tutaj dosłownie wszystko. Główne wejście na rynek Privoz. My się już stamtąd zawinęliśmy, ponieważ no, ten tłum to nie dla nas. Idziemy w kierunku tego głównego deptaka. Ciągle nie mogę zapamiętać nazwy. I dzisiaj chcemy zobaczyć Hotel Passage, Most Teściowej, Park Grecki, kolumnadę Pałacu Woroncowa. No i wszystko, co jeszcze uda nam się w tamtej okolicy zobaczyć. W międzyczasie naszego spaceru zatrzymaliśmy się na starobazarnym skwerze. Taki charakterystyczny punkt na mapie centrum miasta, taki zielony kwadrat, gdzie mamy fajny, bezpłatny plac zabaw, a dodatkowo mamy jeszcze atrakcje płatne w postaci no, dmuchańców i różnych takich innych atrakcji, łącznie z autami elektrycznymi. Naprawdę fajna opcja. Jeżeli będziecie wybierali się z dworca kolejowego właśnie w kierunku tego deptaka opery, to polecam iść właśnie przez ten skwer, dlatego że nasze poprzednie trasy dla dzieci były dość monotonne. Dla nas fajne, bo była fajna zabudowa, ale dla dzieciaków za bardzo nic tam nie było żadnych atrakcji dla dzieci, a tutaj i kawki się napijecie, i coś przekąsicie, no i dzieciaki też będą mogły się fajnie pobawić. A tu mamy chyba jakiś pomnik pana Kozaka. Tyle, ile zrozumiałem, to jest to pomnik jakiegoś atamana kozackiego. No jakby ten cały plac i skwer lata świetności ma za sobą. Ale tutaj pan ataman z charakterystyczną kozacką fryzurą, mocno zadumany. Cenowo te atrakcje przedstawiają się w ten sposób, że 50 hrywien jest bez minut, czyli ile chcecie, a 30 hrywien 30 minut i dziecko może przez te 30 minut korzystać z tego.
Z trampoliny, z klasycznego dmuchańca, no i z takiej budki, gdzie mogą łowić ryby takimi zabawkowymi wędkami. Kolejny markecik w drodze na deptak. Tutaj bardziej książkowa aleja. Jeżeli kogoś naszłoby w centrum na zrobienie trochę formy, to jest opcja i tu, i tam. I już praktycznie doszliśmy do ulicy Deribasiwskiej, do tego deptaka, gdzie byliśmy ostatnim razem wieczorową porą. Teraz wam to pokażę, jak wygląda ta część Starego Miasta za dnia. Tak jak mówiłem, idziemy teraz do tego hotelu Pasaż, a zobaczcie na tą kamienicę, jaka piękna. Na razie powiem tak, że wieczorową porą prezentował się on chyba lepiej. Tyle samo ludzi, może nawet mniej, wieczorem chyba więcej. Ale to jest ta kamienica, którą widzieliśmy przed chwilą. Może napiszecie mi w komentarzach, jeżeli wiecie, o co chodzi z tym krzesłem. Znalazłem informację, że to jest pomnik 12 krzesła. A kolejka, żeby zrobić sobie zdjęcie, jest tu dość spora. A tutaj już jest ten hotel Pasaż, który chcemy zobaczyć w środku. No to wchodzimy. Akurat trafiliśmy na wycieczkę, dlatego taki tłum. No porównują ten pasaż do tego w Mediolanie. Oczywiście znacznie mniejszy. No i tak. I widać, że przydałaby mu się renowacja, ale robi naprawdę piorunujące wrażenie. Wszyscy sobie robią zdjęcia, oczywiście my też zrobiliśmy, bo miejsce to robi naprawdę robotę. Bo jest tu naprawdę bardzo ładnie. A tam można, a tam się skręca jeszcze. Jaka klimatyczna atrapa tramwaju. Kawkę można sobie wypić. Chcę wam pokazać jeszcze ten taki park, nazwijmy to rynek, który widzieliście wieczorem, a tak się prezentuje za dnia. A ja zgubiłem gdzieś moje dziewczyny, bo obok jest jakaś restauracja, gdzie są przepyszne żeberka, przynajmniej tak wygląda. Pełno ludzi i chyba się skusimy.
Kącik gastro, tym razem na żeberkach jesteśmy. Nasze zamówienie i dziewczyny.
Co to jest?
Talerze, bo nie mają tutaj prawdziwych widelce.
Idziemy pokazać kuchnię. Serwują praktycznie same żeberka i ta knajpa z tego słynie. Ta restauracja, przepraszam. Mają takie piece opalane drewnem. I zobaczcie, jak tutaj na ruszcie te żeberka się, jak te żeberka dochodzą.
Uwaga na palce!
Kontynuujemy nasze zwiedzanie. I po przejściu 75 schodów od portu mamy tutaj budynek Pałacu Szacha. Tak to przynajmniej Google pokazuje. A my idziemy w tamtym kierunku do kolumnady Pałacu Woroncowa. Tak, w Odessie znaleźli rozwiązanie na mosty z kłódkami. Po prostu zrobili specjalne konstrukcje, gdzie te kłódki można przypiąć. Kawałeczek dalej mamy kolejną atrakcję. Jest to most teściowej. Ktoś dla kogoś zbudował specjalnie most, żeby zięciu dla teściowej, żeby mogli się spotykać. Aż mi się wierzyć nie chce, ale no co ja tam wiem. Mostek jak mostek, nic szczególnego. A my za chwilę będziemy szli tym mostem. W tle będzie port. Tam już w tle widać tą kolumnadę Woroncowa, Pałacu Woroncowa. A tutaj chwilę temu byliśmy tam na dole, bo pomyliliśmy drogę. A tutaj macie jeszcze taki no bardzo industrialny widok, ale na port w Odessie. Mamy kolumnadę Woroncowa i trwa jakaś próba. Chyba będzie niedługo jakiś koncert. Tu rozumiem jest pałac Woroncowa, a tu jego kolumnada, gdzie zrobili taką salę koncertową, muszlę koncertową. Czajkowski. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale to chyba Czajkowski. Sama kolumnada jakoś specjalnie szału nie robi. Tym bardziej pałac, który no albo jest w remoncie, albo po prostu jest ogrodzony, bo jego stan jest taki średniawy. A my idziemy przez Park Grecki do schodów potiomkinowskich. Park Grecki jest już oddany do użytku. Mamy nawet windę, którą możemy sobie zjechać, więc to jest ważna informacja dla rodziców z wózkami. Tutaj mamy flagę grecką, Ukrainy, Unii Europejskiej i Odessy.
A tam jest ten plac zabaw, do którego jedziemy. Bardzo ładnie urządzony park, podobnie jak ten kawałek dalej stambulski, ale za to o wiele lepszy plac zabaw, więc jak będziecie chcieli zrobić przerwę z dziećmi, to polecam park grecki i tutejszy plac zabaw. Tu mamy schody potiomkinowskie, a my idziemy w kierunku posągu carycy Katarzyny II, która też się przyczyniła do rozwoju tego miasta. No my ją trochę pamiętamy z innych okoliczności, no ale już podejdziemy. Nasz spacer za dnia znów zaczyna się robić spacerem wieczornym, bo to już 20 i za pół godziny pewnie już będzie ciemno. Okolica jest naprawdę urokliwa. Ładne, odnowione kamienice. Tak to się prezentuje z tej strony. A przed nami już pomnik carycy Katarzyny II. Caryca Katarzyna II.
Caryca jak caryca, ale ta kamienica.
Kamienice bardzo ładne i cała okolica, tak już wspominałem, że jest bardzo urokliwa. My jesteśmy tu, a musimy dojść tu, na przystanek. Myślę, że tak 30-40 minut. Doszliśmy przed gmach opery. Zrobiło się już ciemno, znaczy robi się już coraz ciemniej. A my teraz tą drogą cały czas prosto idziemy na przystanek przy dworcu kolejowym na tramwaj. Więc z tego miejsca chcę wam podziękować, że byliście kolejny dzień z nami i widzimy się jutro. Na razie, cześć.